Bardzo lubię taki rodzaj odpoczynku, wiesz?
O tak. Cisza i spokój.
Spokój. A co to było?
Co to było?
Chyba nic takiego.
Chyba w rurach coś, wiesz? Ale fajnie.
Przyjemnie bardzo.
Mhm. Jejku.
Dzień dobry, a kim ty jesteś? Rozumiesz coś z tego?
Nic nie rozumiem. Pi, pi, pi. Słuchaj, a może my go po prostu nauczymy mówić?
Świetny pomysł, nauczmy to maleństwo mówić.
Tak.
No dobrze, tylko jak?
No tak, jak? Jesteśmy w kąpieli.
No tak jakby.
A kąpiel to przecież termin logopedyczny.
Oczywiście, że tak. Kąpiel słowna przecież jest tak ważna dla rozwoju naszego maleństwa.
A od czego zaczyna się mowa?
Od
Oddechu.
oddechu.
A jeżeli mówimy o oddechu, to najlepiej ćwiczy go puszczanie baniek.
Baniek.
Bierzemy wdech nosem i wypuszczamy powietrze ustami.
Mogę?
Proszę.
Wow! Wow! I uwaga! Kolejnym świetnym ćwiczeniem i przy okazji zabawą dla naszego malucha jest bulgotanie. Będzie nam potrzebna szklanka, woda, słomka i coś, co pozwoli naszej wodzie się spienić. Uwaga, bierzemy wdech noskiem i wydychamy nasze powietrze do słomki. Zobaczcie, jakie tworzą nam się piękne bąbelki na powierzchni naszej wody. I jeszcze raz wdech i wydech. I wdech i wydech.
Ból, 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 ból.
Tak,
O, widzę, że Ci się spodobało. Pi, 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 pi. To może teraz zaproponujemy coś równie fajnego.
Czyli?
Czyli wyliczankę kąpielową.
Świetny pomysł!
Ale zamiast zwykłych słów będziemy używać dźwiękonaśladowniczych słów, czyli Genialnie!
onomatopei.
To zaczynamy. Ja będę mówiła, a wy powtarzacie po mnie.
Dobrze.
Szur, szur, szur. Szur, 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 szur. Szur, szur, szur. Szur, szur, szur. Szur, szur, szur.
Szur, szur, szur.
Myju, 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 myju,
myju, myju, myju,
myju, myju.
Czujemy się wykąpane w kąpieli słownej.
Tymi zabawami możemy świetnie umilić maluchowi czas podczas kąpieli.
Tak, a tym samym rozwinąć jego intonację,
melodyjność głosu.
Rytm.
Tak.
Tak, no i oczywiście słuch. Tylko pamiętajcie, słuchajcie swojego malucha, on ma tam wam tyle do powiedzenia.
Mówcie do niego spokojnie, mówcie wyraźnie, ładnie dajcie mu szansę na odpowiedź.
Tak. No i Dokładnie. Jak tam, maluszku, nauczyłeś się mówić?
Mam na imię Rekin i mam 3 lata.
Brawo!
Brawo! W takim razie wypływaj na szerokie wody. Słów!